To ostatnio na grupie.
Kurwa.
Powiedziałam jej, że mam raka.
W dupie masz, kurwa.
I, i mnie zjebała. Od razu już mi się o tym chciało gadać.
Pipie masz.
Ja mówię, ona to niech się położy, już leży.
Pipie masz rak.
I czeka.
A, ja mówię, że ten.
Kurwa, ona i tak kurwa leży, to co wy chcecie jeszcze kurwa?
Aha, no to w sumie.
Tak, właśnie.
Ty, Aga, to może pora, żeby usiadła, kurwa, na tym wózku jeździła.
Nie, bo mnie dupa boli.
O.
Pora, żeby się do roboty kurwa wzięła, przestanie ją kurwa wszystko strzykać.
Wypraszam sobie, dzisiaj mam okna.
Angela, posadź sobie te warzywka, se posadź jakieś, kurwa, coś.
No i co?
Nie, bo mi psy wpierdolą. Nie mogę.
Weź ogródek kurwa, przekop kurwa.
Co?
Nie mogę, bo jak coś zasadzę czy tego, to mi psy wykupują.
H G w krzakach znacie? Nie, nie znamy Megi.
No ale...
Sama prawda. Dobry wieczór.
Megi, ale coś takiego to kurwa ty to od razu kurwa wiesz.
Nie, H G to właśnie siedzi cały czas w krzakach, no. Od początku live'a.
Jeden obserwujący, trzy obserwuje kurwa. Auf Wiedersehen.
Kurwa, jak ma.
No.
Najwyżej jak ktoś znajomy kurwa, to, to najwyżej się odezwie.
No tak, jak nie.
Sama prawda. Witamy serdecznie.
A sama prawda ma szoty od cukrowej. <laughs> Ja nie chcę szotu. Proszę na mnie nic nie stawiać.
Jakie szoty?
Cukrowej.
A co mnie obchodzi kurwa cukrowa tam?
Właśnie! A najlepsza lekarka dzisiaj była, nie? Dzwonię do niej, ona... Y, tylko pani, bo może być przesilenie wiosenne, wiesz, zaczęła mi gadać, y, proszę dużo wody pić. Ja pomyślałam, no już kurwa, piję dwa litry dziennie, ona mi jeszcze wodę każe pić na wszystko, ty. Tylko cukier.
Bo dwa litry to jest za mało, dwa litry to u mnie kurwa bewona po osiemdziesiąt lat, jak mojem to piją.
No bo ja tyle mam.
Powinnaś kurwa około trzech litrów, trzy i pół litra wypijać.
Kurwa, ledwo dwa litry zmieszcza, co dopiero trzy jeszcze, ty. Tylko cukier w moim sercu. <laughs>
<laughs> Kurwa.
Raczej nie w moim, tylko tutaj.
Dobra.
Sama prawda. Żeby nie było. O Jezus. Oh.
A ja, a, a, czekaj, kiedy to? Dzisiaj miała być jakaś tam bitwa mm, cukier z tą? Barbie? Dobrze mi się tam gdzieś migło?
Oj, daj ta spokój, nie chce mi się o niej gadać, bo lasam kurwa słuchanie o niej.
Nie wiem, Justynka, bo ja nie chodzę ani już do Barbie, ani nie chodzę do tej, do cukrowej.
Ale nie, gdzieś mi się szot taki gdzieś się gdzieś tam migła.
Daj ta im kurwa, niech se żyją, kurwa spokojnie, jak se żyją, kurwa.
Ja tam nie chodzę już po nich, także nie wiem.
No spróbuj, to ci na dupy pogrywam.
A co ty tam dziamdziasz?
Pistacje.
O.
O kurwa, zjadłabym sobie. Stary.
No pewnie, bo i dupę sejce kupuj.
Nie, bo mnie noga boli.
Kurwa, ja dzisiaj od dziesiątej zapierdalałam, do tej pory się usiadłam. Teraz usiadłam.
Był. Co było, Karolina?
Nogi bolą. Nogi cię bolą od leżenia, kurwa.
Głupia jesteś, wcale że nie, bo ja dzisiaj zapierdalam od samego rana. Wczoraj przyjechałam od mamy, już wieczorem nie chciało mi się nic robić, to mówię dzisiaj od poniedziałku.
To zaraz idę spać.
Na razie pomyłam na dole okna, ale jeszcze mam u góry i jeszcze mam ogólnie kurwa z dwudziestu pięciu okien pomyłam tylko cztery.
Ty to poczekaj, jak ty kurwa tą chałupę sprzątasz? Od dołu do góry? Bo ja to zawsze od góry do dołu.
Tak. Tak powinno.
Nie, ja sobie najpierw, bo u góry to są dzieciaki, na dole to jestem ja. Ja najpierw sprzątam sobie dół, a potem sobie idę na górę i tam myję okna i wiesz, w pokojach mi sprzątam. Ja nie lubię właśnie tak robić od góry do dołu, tylko ja zawsze robię sobie odwrotnie. Już dwa dni poświęcam na to.
U mnie w sobotę wszyscy sprzątali, każdy swój kurwa pokój sprzątał.
Nie no, ogólnie dzieciaki swoje pokoje sprzątają, tylko wiesz, ja im nie pozwalam okien myć, bo to jest pierwsze piętro. Wiesz, jak mi Marcel czy tam Kacper wejdzie na tego i umyje okna, niech go zarzuci, niech mi spadnie, to wiesz, ja wolę im sama umyć.
No chyba kurna oni to kurna nie za bardzo kurwa okna myć, co?
Nie wiem, no Gracjan se sam umył.
Ja też mam balkon.
No tak, no oni mają balkon, ale wiesz, jak Marcel tutaj, czy Fabian, to nie, lepiej nie.
Santa Maria.
No. Wolę sama im umyć.
Ja nie mówię, żeby oni okna myli, kurwa, ale pokoje to se sami sprzątają, nie?
Nie no, pokoje, to tak.
No.
Ja wczoraj zrobiłam test białej rękawiczki, kurwa, panom, panom kurwa przeszłam po pokojach, kurwa, posprawdzałam, kurwa, no muszę powiedzieć, że spisali się.
No widzisz.
Nawet stary, kurwa, się spisał. Mówi, odkąd, on do mnie mówi wczoraj, odkąd ja mam sprzątać?
Można, Aga? Można.
Ja mi, kurwa, mieszkasz tu? Brudzisz? To zapierdalaj, nie pytaj.
Mhm.
No, przejebane. A, jednak Krystyna dobrze czytałaś.
Nie, nie czytałam, tylko mówię ci, że Anka gdzieś mi się tam migła i coś tam, że zapraszała.
A.
Ale, a to dzisiaj widzisz widocznie.
No tam było mi było, kurwa tam.
Tak. Tak, tam.
Się godzą, kłócą, kurwa, aj daj ta spokój.
No.
Podchodzą, przychodzą, kurwa, i chuj.
Kurwa gada.
Właśnie.
Niech se żyją swoim życiem, kurwa, od nas z daleka.
O, mądre powiedzone. Piotr, coś tam, coś tam. Dobry wieczór.
Piotr coś tam, coś tam.
No bo mi to szybko przeleciał.
Kurwa. Coś tam, coś tam, kurwa.
Piotr, coś tam, coś tam, zapraszam.
To na pewno szoty zobaczymy.
No, na pewno.
Powiem wam szczerze, że ja nie wiem, gdzie wy widzicie te szoty. Ja kurwa wcale ich kurwa nie widzę, jak są jakieś szoty.
Ja też jak przeglądam TikToka, to ja nigdzie shotów nie widzę. Gdzie wy widzicie te?
Bo mam to w dupie po prostu, mnie to nie interesuje.
Ja mi to mówię ci, ja, ja też mi w ogóle nie wyskoczy, ale czasem coś mi wyskoczy, ale to ja nawet nie wiem, czy to jest na czasie, bo ja kurwa nie wiem, gdzie tam patrzy się na datę.
No, czasami, tak, pokazuje się na TikToku, no.
Wiecie, co zrobiłam?
No.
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 Mądra głowa, kurwa. Weszłam na online bankowe, kurwa, i, i sobie, kurwa, je po prostu zablokowałam.
Litość.
Gratuluję.
No ale wiesz dlaczego?
Brawo.
Bo chciałam zmienić po prostu, kurwa, ten PIN, rozumiesz?
No.
No, to mądrze.
Prywatny, nie ten, co dostałam z banku, nie?
No.
No i kurwa, wiesz, jak to ja za szybko, kurwa, wszystko robię, kurwa, no i kurwa pyk, nie?
No.
Źle pisałaś.
No.
Ale już odblokowali mi, tylko muszę teraz dwadzieścia cztery godziny przeczekać, żeby zaczęło działać, bo to wiesz, jak odblokuję, to po dwudziestu czterech godzinach dopiero zaczyna działać, nie?
Ech. No. A ty, Aguś, to udana jesteś.
Nie no, ja jak zwykle.
No.
Lena, przecież to.
Kurwa, ja się chyba tak szybko też rodziłam.
No, widocznie tak.
Kacper.
I szybko ci ojciec robił, szybko się rodziłaś. Wszystko na szybko robiłaś.
Oj, Agnes, Agnes. Mor.
Co? Mówię, tak jest, jest.
No.
Nie wiem, nie dam ci odpowiedzi, Agnes, bo mój tata nie żyje trzydzieści parę lat.
Weź, bo nie mogę tak trzymać.
No właśnie, to się tego nie dowiemy.
Nie mam się kogo zapytać, bo matka na pewno nie będzie pamiętała, jak byłam szybko robiona.
No nie. Ja to byłam przy muzyce chyba robiona.
No.
Dlatego ci słoń na ucho nalepnął.
No.
No.
Ja pierdolę.
<laughs> Ja. Kurwa.
Brakowało mi tych wariatek.
Agnes. Ja pierdolę, to jebałaś po coś.
<laughs>
Przy muzyce byłam robiona, ja tak kurwa myślę, to ma taką muzyczną kurwa.
No dlatego mówię, kurwa, dlatego jej słoń na ucho nalepnął.
A ona... No właśnie.
<laughs>
Kurwa. Przejebane jak bolka trampki.
Oj.
Dzisiaj piękna pogoda, a wam powiem szczerze, To mi wkurwiało, od rana ćmiło mnie.
No.
Ciśnienie się zmienia. Jest kurwa, no nie wiem, nie wiem. Rano deszcz padał. Potem upał, kurwa. Ja nie wiem.
No na przyszły tydzień są, kurwa, zapowiadają u nas deszcze, więc pójdą do was. Za cztery.
U nas jutro, u nas jutro dwadzieścia trzy stopnie i deszcz, ale moja mama mi pisała, że u niej po południu był grad i burza.
Ja cię pierdolę.
No bo burzę zapowiadali.
A u nas deszcz, a u nas deszcz, słońce, kurwa, idź pizdu, pójdź ciepło, a idź pizdu.
Zapowiadali, że dzisiaj w ogóle burza, nie? No ale nie.
Najlepszy to czwartek, dwadzieścia dziewięć stopni.
No, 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 no. U mnie dwadzieścia siedem.
Wiecie, że, wiecie, że u mnie jest tak
dwadzieścia sześć słyszałam.
dwadzieścia siedem!
połowę ogrodu, połowę ogrodu mam, kurwa, pełno mleczy mi wyrosło, jest żółto, a połowa ogrodu, kurwa, już leży przekwitły są białe dmuchawce.
No.
Tak, ten.
No.
Czekaj. To idź się przyjdziesz. Ja dzisiaj rano też deszcz, później słońce, później kurwa cień, później się spać człowiekowi chciało, potem chodziłam jak jakaś naćpana kurwa, a jak słońce wyszło, to potem się czułam dobrze.
No.
Pan chuj. Ty dobrze wiesz, co ja chcę.
Na przykład wczoraj na Frankfurcie, kurwa, lało, a u mnie, kurwa, kropla nie spadła.
No widzisz.
A to raptem sześć kilometrów, kurwa, ode mnie.
Ja czasem jechałam i tak, takie ściany deszczu były, wiecie, nie?
No, no.
No i to jest właśnie tak, kurwa, nie?
No.
Tak jak ostatnio siedzę w pracy, patrzę przez okno, kurwa, ja pierdzielę, jak leje. Dzwonię do Mohameda, mówię, kurwa, weź to przyjedź po mnie, bo leje. On mówi tak, gdzie ci leje? Mówię, jak kurwa kropla deszczu nie spadła.
No.
<laughs>
To nie jest depresja, cappuccino.
Tak, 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 kapucinko, masz rację.
Depresja to nie jest, bo jak się ma depresję, to niby ludzie, którzy chorują na depresję, to lubią cały czas ciemno. Raczej jak jest ciemno, to się dobrze czują przy tym. Niby.
A ty kurwa masz jasno, masz ciemno, rolety zapuszczone,
A ja na przykład,
No, jak,
ciemno.
nie,
jak, jak ktoś
No.
przepraszam bardzo, otwieram żaluzję już.
ma depresję, to lubi ciemno.
Już? Od kiedy, kurwa?
No, cały czas, jak przyszło ciepło, kurwa.
No, a tak to bo po ciemku siedziała. W swojej bu- burderówce, ramce siedziała. No.
<laughs> W czym?
Kurwa. No to, no to lampa taka, to kolory zmienia, nie? Zielone, czerwone, niebieskie, kurwa.
Ja pierdolę.
To na mnie burderówka. Ja taką żarówkę mam. To na mnie burderówka taka. Z burderu się tego.
Ja pierdolę.
Nie mogę, Agnes, z ciebie.
No co? Idę. Mówię, co jest, kurwa, o jest. O Boże.
To gdzie ona jest?
A co ty udajesz, że kulejesz, co? Co udajesz, że kulejesz?
Jestem.
Kurwa, wiecie, co on się nauczył robić? Ares?
No.
Udaje, że kuleje, żeby go głaskać, kurwa.
Rwę kulszową dostał, no.
Tak, kurwa.
<laughs> Dobrze, Marcin.
On kuleje tak jak ja po domu.
Co ja robię?
No, dokładnie, do, dokładnie pluszowy miś.
Jem sobie.
Bardzo.
Nie wiem, co sobie jem, co to jest. Jakieś orzeszki w czekoladzie mi Kacper przyniósł i sobie wpierdzielam.
Kurwa.
No tak.
Żeby cię ząb zabolał, kurwa.
To ja pitole.
To dobrze, jak będzie bolał, to pójdę wyrwać szybciej, rozumiesz?
A czekaj, czy tak, czy przyjmie dentystka szybciej?
To będzie musiała.
Leżeć!
A ty, kurwa, królowa Elżbieta jesteś, że musiała?
Zjedzone, nakarmione, leżeć.
Nie boję się dentysty już.
Ma swoją kolejkę, to czekaj do czerwca, nie?
Mogę iść. Mogę iść.
To nie chwal, że schudłaś, kurwa.
Teraz musi ta, teraz musi ta zmobilizować łysego, żeby poszedł, bo on się boi.
Ty ode mnie kurwa trzy w
<laughs> No, a ty się nie chwal, że schudłaś, kurwa, i tak nadrobiłaś już te swoje trzy kilo.
A chuj tam.
Kapucinko, ale co za problem wyjebać, kurwa, yy, ściany i wstawić okno?
No.
Właśnie. No nie hałasuj, bo powiedzą, że to ja jem.
Ale może ciemne meble ma.
A może tak.
Nie mówi, że ma ciemną kuchnię.
Ja wcześniej też miałam ciemne meble i miałam w ogóle ten, tak jak się tu wprowadzi. Jezu, straszna te kuchnie, nienawidziłam ich. Na szczęście już ich nie ma.
Też mam ciemne meble w kuchni, kurwa.
No.
One mnie tak wkurwiały.
A, bo w środku, uuu.
Tylko że ja ich zmienić nie mogę, bo to nie moje, bo to są tego, kurwa, właściciela.
Jak to w środku domu?
No ona nie ma, widocznie to jest jakoś podzielone, że ma między pokojami czy coś takiego.
No, każdy ma kuchnię w domu w środku.
Co?
No, każdy ma kuchnię w środku w domu.
Kurwa, nie o to chodzi, ja pitole.
I nie o to chodzi, tylko o to,
No.
<laughs>
że...
Ja mam kuchnię między salonem a łazienką.
Ona ma tak kuchnię zrobioną, że po prostu ma
Ale masz okno, no.
Ale ty masz okno.
za ciemno, no.
No.
No mam okno.
A kapucinko nie ma, kurwa, ciemno ma.
A chyba, że tak.
Czytaj, kurwa, co pisze dobrze, dokładnie. Kapucinko, kurwa, na czacie. Zajęła się jedzeniem, kurwa.
Cicho być.
No.
Żebym ci nie pokazała, co ja tu kurwa mam.
Jedz te orzeszki, schudniesz jeszcze trochę.
No.
Pierdolisz.
Mówię wam, że ona nadrobi dwa razy tyle, kurwa, niż to kurwa.
Oczywiście, i Aguś.
Spokojna twoja rozczochrana.
Chyba żołądek mnie boli.
Wielce czekolada.
A druga połowa.
Już się najadłam. Już mi się nie chce jeść.
Nie, do północy jeszcze opierdzielisz, kurwa. Nie wiem.
Nie, jak już teraz nie, to już nie zjem.
Nie, no tak. Mhm, mhm.
Druga połowa sąsiadki. No.
A sąsiadka nie żyje.
To ty masz kuchnię ze sąsiadką, czy jak?
O Boże, druga połowa domu jest sąsiadki.
No, która już musi.
A.
No a jak wykupi drugą połowę domu, kurwa, teraz? To będzie...
Czekaj, bo piszę, nie żyje kilka, ale jeszcze coś może napiszę, czekajcie.
Sąsiadka nie żyje kilka dni czy lat?
Lat pewno.
A, a nie chce sprzedać.
No ja no i takie to są kurwa najgorzej.
No, no widzisz, kaputin.
Kurwa, rodzina sentyment poczuła, kurwa. Podbij, kurwa, z dziesięć tysięcy, to kurwa poczują kasę, kurwa, nie sentyment.
No. O, M jak miłość.
To ty mieszkasz w jakimś bliźniaku chyba, nie?
Pewnie tak.
Najgorsze to są bliźniaki, kurwa.
Mm.
No, no te na Mazurach mieszkają, kurwa, tutaj nagle, kurwa, im się przypomniało, nie?
No, a sąsiadka nie wiadomo. A, widzisz.
No. Gdzie była rodzina, jak sąsiadka, kurwa, żyła niewidoma?
No.
Raz na rok odwiedzili albo i też nie. Ale powiem wam, że dzisiaj jak poszłam do lekarza, ona mówi, że tutaj, gdzie mam żołądek, jest strasznie twarde.
No, mówi.
Ej, ogląd- ja was się oglądałyście y, Kwiat Pustyni?
Tak. I książkę czytałam.
Piękny. No ja też książkę też ich ten, ale piękny jest, piękny. A teraz właśnie leci na T V N siedem, zaczyna się.
Kurwa, zryczałam się jak głupia.
No ale ja mogę oglądać to, ci powiem, no pięknie. I książka, no książka wiadomo lepsza, bo tam wiesz bardziej szczegółowo, ale właśnie kurwa, miałam tą książkę i komuś pożyczyłam i wiecie, że nie mam tej książki, to tak zawsze jest,
No.
Ja też komuś pożyczyłam, kurwa, i wiem, komu pożyczyłam, ona twierdzi, że mi oddała.
pożyczysz komuś i nie, a ja nie wiem.
Nie oddała mi tej książki.
Ja też nie pamiętam komu. Ale mi, no, nie mam tej książki, kurwa. I podpisuję książki, wiecie co? I tak nie, nie wracają.
No widzisz.
Ja nie lubię czytać książek.
Tylko jeść słodkie lubisz, nie?
No jak każdy, kurwa.
Kurwa, ja pierdzielę, Agnes.
Ta, co nie je słodkiego, kurde.
A mnie dziś jest kurwa.
Megia, co ty tutaj zajebałaś taki kurwa ten?
Ty, no.
Chiński.
To ty po chińsku, kurwa?
Nie, ktoś taki siedzi kurwa na tym, w krzakach, ja widziałam.
No ja gdzie.
A przełączyłam sobie na ten siódemkę.
No nie, no przecież, że nie.
Skąd wiecie?
No oczywiście, że nie, no gdzie?
Bo wiem. To nie ten nick.